Będę miał kartkówkę, o której wracamy.
O, wygląda na to, że nasz mały gracz nareszcie zszedł się przywitać. Myśleliśmy, że już nie żyjesz. <laughs>
Witamy w prawdziwym świecie, gnojku! Ej, nie ma co się bać, tutaj na żadnego zombiaka nie wpadniesz!
Ten gremlin wreszcie opuścił swoją śmierdzącą pieczarę. <laughs> Przebrzydły kremlin.
No, tłusty, przebrzydły troll, który w życiu niczego nie osiągnie! Może nareszcie zrobiłbyś coś ze swoim życiem? Jesteś ofiarą, wiesz o tym? Niczego z ciebie nie będzie! Jesteś życiowym przegrywem! Jesteś śmieciem!
Wynoś się! Wynoś się stąd!
To taki dobry chłopak.
Dobry chłopak, chciałabym tylko, żeby częściej wychodził do ludzi.